Jakie wspomnienie z dzieciństwa wydawało ci się niewinne, ale później okazało się przerażające? Kiedy dorastałem, miałem bardzo silną astmę, ale moja mama nie miała pieniędzy, żeby kupić mi inhalator. Nie miałem wyboru, więc po prostu cierpiałem. Kaszlałem każdego dnia aż do dziewiątego roku życia. Czasem było tak źle, że nauczyciele w szkole kazali mi wychodzić z klasy, a gdy wracałem do domu, nadal nie mogłem przestać kaszleć. Mieszkaliśmy z mamą w małym piwnicznym mieszkaniu i spaliśmy w jednym pokoju. Mama wracała zmęczona po pracy, ale gdy kładła się spać, nie mogła zasnąć, bo mój kaszel nie ustawał. Wiedziałem, że była wykończona, ale wierzyłem, że mimo wszystko mnie bardzo kocha. Mama miała ciężkie problemy psychiczne. Czasem, gdy nie mogłem się uspokoić, podchodziła do mnie i mocno mnie przytulała. Tak mocno, że dosłownie nie mogłem oddychać. Myślałem, że po prostu chce mnie uspokoić, że tak okazuje mi miłość. Nie mówiłem jej, że mnie boli, żeby nie sprawić jej przykrości. Po prostu mówiłem, że bardzo ją kocham. Po tych słowach mama zaczynała głośno płakać, zanim oboje zasnęliśmy. Dziś, gdy sam mam dziecko, wiem, jak trudno byłoby przytulić kogoś tak mocno, by nie mógł oddychać. I teraz rozumiem, co się wtedy działo. Mama była tak sfrustrowana, że ją budziłem, że próbowała mnie ścisnąć tak mocno, żebym stracił przytomność, żebym przestał kaszleć.